Proszę Państwa już o uwagę, proszę radnych o zajęcie miejsc. Dzień dobry Państwu, otwieram 40. sesję Rady Miasta Tarnobrzega. Witam bardzo serdecznie Pana Prezydenta, witam Panią Skarbnik, witam Pana Sekretarza, witam bardzo serdecznie współpracowników Pana Prezydenta z Urzędu Miasta, witam kierowników miejskich jednostek organizacyjnych, witam bardzo serdecznie przewodniczących osiedli, witam zaproszonych gości, witam bardzo serdecznie przybyłe media oraz bardzo serdecznie witam mieszkańców Tarnobrzega. Wysoka Rado, na podstawie listy obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy 18 radnych, co stanowi kworum, przy którym możemy obradować i podejmować prawomocne decyzje. Wysoka Rado, porządek obrad wszyscy Państwo radni otrzymaliście, również niezbędne uchwały i materiały. Bardzo proszę o planszę do dyskusji. Wysoka Rado, kto z Państwa radnych chciałby zgłosić zmiany ewentualne do porządku obrad? Pan prezydent, bardzo proszę. Nie widzę. Zamykam zgłaszanie wniosków. Proszę o planszę do głosowania. Wysoka Rado, przystępujemy do głosowania nad przyjęciem porządku obrad dzisiejszej sesji. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad, proszę o podniesienie ręki, przycisk zielony. Dziękuję. Kto z Państwa jest przeciw, proszę o podniesienie ręki, przycisk czerwony. Dziękuję. Kto z Państwa się wstrzymał, proszę o podniesienie ręki, przycisk żółty. Dziękuję.
Dobrze, ci radni, którzy głosowali, oddali głos. Bardzo proszę o wynik. Wysoka Rada głosowało 18 radnych, 18 głosów za. Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty. Już momencik, bo dołączyła do nas jeszcze jedna osoba. Wysoka Rado, przystępujemy do realizacji porządku obrad. W punkcie trzecim mamy przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji z 23 lutego. Do protokołu nie wpłynęły żadne uwagi. Bardzo proszę o planszę do głosowania. Wysoka Rado, przystępujemy do głosowania nad protokołem z sesji z 23 lutego. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu, proszę o podniesienie ręki i przycisk zielony. Dziękuję. Kto z Państwa jest przeciw, proszę o podniesienie ręki i przycisk czerwony. Dziękuję. Kto z Państwa się wstrzymał, proszę o podniesienie ręki i przycisk żółty. Bardzo proszę o wynik. Wysoka Rada głosowało 19 radnych, 19 głosów za. Stwierdzam, że protokół z poprzedniej sesji został przyjęty. Wysoka Rado, przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad, a więc informacja Przewodniczącego Rady Miasta o działaniach podejmowanych między sesjami. Panie Prezydencie, Wysoka Rado, od ostatniej sesji, czyli od 23 lutego, między innymi obchodziliśmy święto Dzień Żołnierzy Wyklętych, 1 marca już od kilku lat w Tarnobrzegu. W związku z tym świętem dzieje się bardzo dużo, wiele uroczystości i tak między innymi miałem przyjemność reprezentować Wysoką Radę w biegu Tropem Wilczym, organizowanym już po raz drugi w naszym mieście przez Gimnazjum Katolickie na czele z panem dyrektorem Piotrem Malikiem. Uroczystość rozpoczęła się mszą świętą w kaplicy w gimnazjum, a następnie w uroczystym pochodzie przeszliśmy pod pomnik Hieronima Dekutowskiego, a następnie pod pomnik Jędrusiów na osiedlu Przywiśle. Po marszu odbył się bieg sportowy, tak zwana Wilcza Piątka. Wysoka Rado, również reprezentowałem Wysoką Radę na uroczystości złożenia kwiatów pod pomnikiem Hieronima Dekutowskiego w trakcie oficjalnych miejskich obchodów Dnia Żołnierzy Wyklętych oraz w uroczystym spotkaniu w Zamku Dzikowskim. Również Wysoka Rado w ramach obchodów Dnia Żołnierzy Wyklętych uczestniczyłem w uroczystym apelu w gimnazjum nr 3 oraz złożeniu kwiatów przy obelisku i tablicy poświęconej Hieronimowi Dekutowskiemu i jego podkomendnym zlokalizowanym właśnie na terenie szkoły. Wysoka Rado, również miałem przyjemność reprezentować Wysoką Radę na uroczystym otwarciu pokoju myśliwskiego w Zamku Dzikowskim.
Wysoka Rado, również reprezentowałem i uczestniczyłem Wysoką Radę w uroczystości otwarcia klasopracowni w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych nr 3 w Tarnobrzegu w Budowlance. Klasoklasownia została otwarta pod patronatem firmy z Wrocławia PPG Deco, która ta firma właśnie objęła patronatem tą szkołę, jak właściwie kilka szkół w Polsce i między innymi naszą placówkę. I Wysoka Rado, również myślę, że warto o tym powiedzieć. Na pewno Państwo pamiętacie ostatnią sesję uroczystą i dwóch takich panów z budowlanki, pana Huberta Szlufika i Przemysława Czachura, gdzie nagrodziliśmy naszych uczniów tarnobrzeskiej budowlanki za zwycięstwo w ogólnopolskiej olimpiadzie Buduj z Pasją. I otóż, Szanowni Państwo, jak można się było ostatnio dowiedzieć, ostatni weekend znowu odbyły się rywalizacja właśnie młodych budowlańców i po raz kolejny młodzi ludzie tą olimpiadę wygrali. Tak jak wcześniej ktoś, słyszałem głosy, że wygrali dlatego, że było w Tarnobrzegu, no teraz już tego chyba nikt nie kwestionuje, skoro obronili w innym województwie tytuł i również myślę, że w tym roku na sesji uroczystej zaprosimy panów, bo myślę, że powinniśmy głośno mówić, że mamy takich młodych ludzi i należy tych młodych ludzi nagradzać. Wysoka Rado, również reprezentowałem Wysoką Radę na konferencji Konkurencyjność i innowacyjność małych gospodarstw rolnych w powiecie tarnobrzeskim zorganizowanej przez Oddział Tarnobrzeski Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Również Wysoka Rado na zaproszenie przewodniczących osiedli uczestniczyłem w 5 zebraniach osiedlowych, jakie się między innymi odbyły od ostatniej sesji. Było to w Sielcu, w Ocicach, Przywiślu, Zakrzowie i na Serbinowie. Wysoka Rado, również w rocznicę śmierci Hieronima Dekutowskiego 7 marca uczestniczyłem w konferencji Zapora i inni tarnobrzescy żołnierze niezłomni zorganizowanej przez Fundację imienia Hieronima Dekutowskiego Zapory i Muzeum Historyczne Miasta Tarnobrzega. Konferencja odbyła się w Zamku Dzikowskim. Również Wysoka Rado uczestniczyłem w dniu otwartym zorganizowanym przez oddział tarnobrzeski KRUS. Między innymi można było się dowiedzieć, czym na co dzień ta instytucja się zajmuje oraz poznać zasady, na jakich są ubezpieczeni.